Kolejny temat, interferencja fal, część druga. I na tych zajęciach opowiemy, jak opisać maksymalne wzmocnienie i wygaszenie przez tak zwaną różnicę dróg. No ale po kolei. Założenie. Cały czas interesują nas fale spójne mechaniczne, ale oczywiście mogą być też fale spójne elektromagnetyczne. No i podpunkt A, maksymalne wzmocnienie. Maksymalne wzmocnienie. Przejdziemy do programu GeoGebra. Powiedzmy, dana jest pierwsza fala. Pierwsza fala i powiedzmy, że ten punkt tu to jest źródło tej fali. Powiedzmy dalej, dana jest druga fala linią przerywaną i ten punkt tu to jest źródło tej drugiej fali. No dobrze, czyli mamy tu dwie fale. Takie fale nakładają się na siebie. No i powiedzmy, że interesuje nas, co się dzieje wzdłuż tak wybranej prostej. Wzdłuż tej prostej nakłada się grzbiet pierwszej fali i grzbiet drugiej fali, czyli tu dochodzi do wzmocnienia. Pytanie, ile w tej sytuacji wynosi różnica dróg, a właściwie na początek, czym taka różnica dróg jest. I różnica dróg jest to odległość od źródła pierwszej fali do źródła tu drugiej fali. No pytanie, ile wynosi różnica dróg? Różnica dróg w tej sytuacji wynosi lambdę. To jest długość fali lambda. No dobrze, kolejna sytuacja. No powiedzmy, dana jest ta pierwsza fala i druga fala linią przerywaną. Analogicznie jak wcześniej interesuje nas sytuacja wzdłuż tej prostej. Tu znowu nakłada się grzbiet pierwszej fali, grzbiet drugiej fali, dochodzi do wzmocnienia. Pytanie, ile wynosi różnica dróg w tej sytuacji? Różnica dróg to jest od tego punktu, w tym przypadku aż do tego punktu. No proszę zwrócić uwagę, tu mamy lambdę, tu mamy kolejną lambdę, czyli w tej sytuacji różnica dróg wynosi 2 lambda. W sytuacji pierwszej różnica dróg wynosi lambda, w sytuacji numer 2 różnica dróg wynosi 2 lambda. Jakie są nasze podejrzenia? W sytuacji kolejnej prawdopodobnie będzie 3 lambda, dalej 4 lambda i tak dalej, i tak dalej. Wrócimy do notatki.
Czyli w tej sytuacji różnica dróg, delta S, różnica dróg, to jest wielokrotność długości fali lambda. Długość fali lambda, n przyjmuje wartości 0, 1, 2, 3 <clears throat> i tak dalej. I tu jeszcze zrobiłem rysunek. Właściwie przerysowałem sytuację pierwszą z tego programu GeoGebra. Podpunkt B, wygaszenie. I tu znowu przychodzi z pomocą GeoGebra. No powiedzmy, dana jest pierwsza fala. Tu znowu mamy źródło tej fali. I będzie jeszcze druga fala linią przerywaną. Pokażę pierwszą i drugą falę. Znowu wybieram prostą, wzdłuż której wybieram prostą i zastanowimy, co się dzieje wzdłuż tej prostej. Wzdłuż tej prostej nakłada się grzbiet pierwszej fali, dolina drugiej fali, czyli tu dochodzi do wygaszenia. Pytanie, ile wynosi różnica dróg, czyli od tego punktu do tego. W tej sytuacji różnica dróg to jest nic innego jak lambda drugich. Dobrze, zapamiętujemy lambda drugich. Przejdziemy do sytuacji numer 2. No i w sytuacji numer 2 powiedzmy mamy taką falę zaznaczoną linią przerywaną. Wybierzemy może jeszcze taką falę. Wybieramy prostą. No i wzdłuż tej prostej nakłada się grzbiet pierwszej fali, dolina drugiej fali, czyli wygaszenie. Pytanie, ile wynosi różnica dróg od tego punktu do tego punktu. Tu mamy lambda drugich, znowu lambda drugich i jeszcze raz lambda drugich. Czyli w drugiej sytuacji mamy 3 lambda drugich. W sytuacji pierwszej mamy lambda drugich, w sytuacji drugiej mamy 3 lambda drugich. Jakie są nasze podejrzenia? Co będzie dalej? No prawdopodobnie będzie 5 lambda drugich, 7 lambda drugich i tak dalej, i tak dalej. Wrócimy do notatki. W tej sytuacji różnica dróg, i tu dopisałem indeks S, przepraszam, tu dopisałem prim, żeby podkreślić, że chodzi o wygaszenie. W tej sytuacji różnica dróg jest nieparzystą wielokrotnością Połowy długości fali lambda, czyli mamy długość fali lambda drugich i mnożymy przez pewną liczbę nieparzystą, gdzie n' przyjmuje wartości 1, 2, 3 i tak dalej, i tak dalej. Prim tu, prim tu oznacza, że ja chciałem podkreślić, że chodzi o wygaszenie. No i tu jeszcze narysowałem, właściwie narysowałem sytuację pierwszą z programu GeoGebra. Dziękuję.